Witajcie ponownie, z tej strony kanthall Indie po polsku. Dzisiaj zapraszam was na Festiwal Niemytych Wacków w grze Shower with Your Dad Simulator dwa tysiące piętnaście. Rozpocznijmy rozgrywkę, żebyście mogli zobaczyć kilka trybów gry, które jak do tej pory udało mi się odblokować. Muszę przyznać, że jest to niesamowite szaleństwo, będą tu gołe penisy, ale w ogóle się tym nie przejmujcie, bo ta gra to jest po prostu... Zresztą sami zobaczcie. Pierwszy z trybów, jeszcze raz, Tolof, ogarnijmy. Enduro Dad, czyli będę musiał biegać za swoim ojczulkiem. Zatem biegnijmy! Ale mam do wyboru trzy składy. Thomas i Magnum, Richard i Lefty i Johnny oraz Robin. Najbliżej mi do tych, zatem biegnijmy za nimi. No i okej. Strzałeczkami będę mógł sobie popylać za swoim starym. O! Taki rudy. Biały niesamowicie jak śnieg, a ja biegam do niego i muszę jak najdłużej wytrzymać. Tum, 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 tum. O! Okej, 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 jak się pomylę, albo jak mi spadnie ten czas, to będzie niezła wtopa i wtedy wszystko się zakończy. Yeah! O! Trzech przy sobie, bardzo blisko, więc był spory kłopot, ale jest ogarnięcie. Dobrze będzie, żeby się nie nadziać na tego negasa, bo mały może mieć spory kłopot. Ale co mi tam? Okej. Oj, czulku. Oj, pojawiają się kałuże, które zwiastują kłopoty, ponieważ jeżeli do nich wpadnę, to się dzieje coś takiego, ale spokojnie. Kiedy dobrze sobie wymierzę... Nie! Haha! No okej, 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 no nie ogarnęło się i nie wycedziłem i trafiłem w innego ojca, ale mówi się trudno. Moi drodzy, drugi tryb, Dadathlon, to jest w ogóle totalne sz- Boże, jak on wygląda, naprawdę, taki pikselowy penis. Aj! Match the Dad, Thomas i Magnum, Richard i Lefty, Johnny i Robin. Dobra, może teraz ciapatych. Aha, bo nie mogę ich wybierać, dobra. Cokolwiek. Czyli tak, za każdym razem muszę ogarniać. Ło, ale spaliłem, masakra. Za każdym razem ogarniam innego ojca. I tutaj będę musiał ich idealnie dopasowywać. A jak widzicie u góry ten pasek cały czas maleje i jak spadnie do zera, to wtedy niestety wszystko się zakończy. O shit. Źle to znowu zrobiłem, no ale okej.
Ten i... <laughs> O nie! A, mówi się trudno. Spróbujmy w sumie jeszcze raz. O! Extra soap, czyli dodatkowe mydełko. Mydełko fa. <laughs> Nieźle. Scrub! Yeah! Okej. A teraz ten rudy. Normalny, y, normalny. Normalny. Ciapaty. Normalny, okej. Jakoś to idzie, widzę, że coraz większe mam ogarnięcie, ale to tylko dlatego, że się staram. A, co to mydło da? No sprób- o! Double points! Pięknie! Dodatkowe punkty i zobaczcie, jak oni się cudownie myją. Nie są już tacy brudni jak na samym początku. O! O nie! Strike! A! Nie udało się, niech to szlag. Towel off! Spróbujmy zatem kolejną dyscyplinę. Co my tutaj mamy? Dad Division. I tutaj będę musiał sięgać po swojego ojca przy pomocy... Czego? Ha! Przy pomocy strzałek w prawo i lewo i strzałki do góry, żeby zmienić sobie kolor. I dodatkowo jeszcze lewy przycisk myszki. No, to będzie trochę trudne, ale może ogarniemy. Na dwie łapy to się ciężko gra. Dobra, łapaj go tu! Oh yeah! Boom! Łap tą swoją brudną łapą. No i w sumie tu jest tyle dobrze, że mam te trzy serduszka, więc nie muszę się martwić. I jakby się coś popsuło, to zawsze można ogarnąć dalej, ale za chwilę... O, właśnie tak! Oni zaczną coraz szybciej spadać, a moje zestresowanie będzie rosnąć. No i wtedy niestety nie będzie już tak kolorowo. Chodź tu! Ty czekoladowy staruchu. Wow! Ale go jebnął. Nie żebym, nie żebym był jakimś rasistą czy coś, ale po prostu to, co się wyczynia w tej grze, przechodzi po prostu ludzkie pojęcie, no. Ojcowie spadający z nieba, goli, brudni, ojeju, no. To jest jakaś totalna masakra. No ale myślę, że plus dla twórców za odwagę i za w ogóle zrobienie czegoś takiego, bo to jest po prostu niesamowite. Wow! Ale dziwi mnie to, że aktualnie leci mi tylko po pół serca. Wcześniej jak grałem, to chyba było tak, że calutkie serce traciłem, jak zderzyłem się ze złym ojcem. No, dziwne, dziwne, ale może zaszły w grze jakieś zmiany, odkąd po raz ostatni w nią grałem. O, zaczynają popylać coraz szybciej. Ale ja ich naprawdę bardzo, bardzo dużo... O, ale dostał po dupie. Bardzo dużo zebrałem.
Razem około czterdziestu pięciu już. Mega. Naprawdę, idę na rekord. Po prostu. O! A! A! Shit. Nie udało się. Zły ojciec. Consecutive Dads dwadzieścia dwa. Bonus siedemdziesiąt cztery i high score siedemdziesiąt cztery. Ale mi poszło. Naprawdę mega. Po prostu nie spodziewałem się. Tutaj jakiś tryb mam jeden zablokowany. Ale co by tu jeszcze było? Wow, wszystko jest reszta zablokowane, niestety. Prawdopodobnie kiedy zaczyna się od samego początku, tak jak teraz, to niestety mam to wszystko, no cóż, zblokowane. I moi drodzy, to było Shower with Your Dad Simulator dwa tysiące piętnaście, czyli... Wow, Festiwal Gołych Penisów. Polecam wam tą grę. Tutaj to nie jest wszystko, co można odblokować. Tych trybów jest więcej. Są na przykład takie wyścigi w wannach, gdzie strzelamy sobie do ojców, których nie chcemy akurat zebrać, czy jakoś tak. Albo powiedzmy jakaś taka zagadka kryminalna, jak gra przygodowa. Naprawdę mega niesamowite rzeczy tu są. Ja niestety ich nie mam odblokowanych, nie wiem jak to zrobić kompletnie, zatem będziecie musieli to zrobić na własną rękę. Ale polecam, bo gra kosztuje tylko jedno euro, a można się przy niej kosmicznie bawić. Jest totalnie powalona. No i jak przyjdą do was znajomi, ej stary, ty się kąpiesz ze swoim starym? Pokaż to. No pokaż tą grę. Shower with Your Dad Simulator i nagle będą takie gały. I ktoś ci powie: o stary, chyba z tobą nie jest dobrze. <laughs> Oj, moi drodzy, polecam wam, naprawdę. Shower with Your Dad Simulator. Dzisiaj dziękuję serdecznie za uwagę, bawiłem się świetnie. Pozdrawiam serdecznie, cześć.